Cześć i witaj w Sekretach Zdrowia. Jeśli ty lub ktoś, kogo znasz, zmaga się z powiększoną prostatą, możesz być zaskoczony, jak bardzo twoje codzienne nawyki związane z piciem kawy mogą wpływać na objawy. Wiemy, jak przyjemna może być poranna filiżanka, zwłaszcza gdy zaczynamy dzień od filiżanki aromatycznego napoju, który daje energię na resztę dnia. Jednak skutki kofeiny sięgają daleko poza to, co widzimy na pierwszy rzut oka. W tym filmie odkryjemy, jak kawa wpływa na równowagę hormonów, zdrowie pęcherza, a nawet na jakość snu. Te wszystkie czynniki mają kluczowy wpływ na nasilenie objawów B P H, czyli łagodnego przerostu prostaty. Jeśli masz trudności z oddawaniem moczu, czujesz pilną potrzebę biegania do łazienki lub budzisz się w nocy, by ponownie odwiedzić toaletę, to połączenie kofeiny i zdrowia prostaty może być silniejsze niż się wydaje. Ale nie martw się, nie chodzi o całkowite rezygnowanie z kawy. Wiemy, że kawa ma dla wielu osób swoje stałe miejsce w codziennej rutynie. W tym filmie znajdziesz praktyczne, łatwe do wprowadzenia wskazówki, jak zmniejszyć negatywny wpływ kofeiny na równowagę hormonów, wesprzeć zdrowie pęcherza i poprawić ogólną kondycję prostaty w sposób naturalny i bez konieczności rezygnowania z przyjemności. A dla miłośników kawy omówimy również zdrowsze alternatywy, które pozwolą Ci cieszyć się znajomym smakiem napoju bez niepożądanych skutków. Jeśli jesteś gotowy, by odkryć, jak drobne zmiany w spożyciu kofeiny mogą wpłynąć na Twój komfort i samopoczucie, zostań z nami. Otwórzmy drzwi do zdrowszej prostaty i lepszej jakości życia dzięki kilku prostym modyfikacjom, które możesz wprowadzić już teraz.
Zaburzenia równowagi hormonalnej i wzrost prostaty. Kofeina ma dalekosiężne skutki dla poziomu hormonów w organizmie, wpływając na równowagę kluczowych hormonów, takich jak kortyzol, testosteron i estrogen. Kortyzol, znany jako główny hormon stresu, jest podwyższany przez kofeinę, co prowadzi do zwiększonego poziomu stresu w organizmie. Kiedy poziom kortyzolu rośnie, może to również pośrednio wpłynąć na inne hormony, takie jak testosteron i estrogen, które odgrywają istotną rolę w zdrowiu prostaty. Na przykład testosteron, hormon związany ze zdrowiem mężczyzn, masą mięśniową i funkcją seksualną, może być przemieniany w dihydrotestosteron, czyli D H T, silniejszą formę testosteronu, która bezpośrednio stymuluje wzrost komórek prostaty. Wyższy poziom D H T to główny czynnik przyczyniający się do B P H, stanu, w którym prostata się powiększa, powodując trudności z oddawaniem moczu i częste wizyty w łazience. Estrogen, choć głównie jest hormonem żeńskim, również występuje u mężczyzn i ma wpływ na wielkość prostaty. Z wiekiem równowaga między estrogenem a testosteronem może się zmieniać, a nadmiar estrogenów w stosunku do testosteronu może stymulować wzrost prostaty.
Długotrwałe spożycie kawy może pogłębiać ten problem, prowadząc do zwiększonego przekształcania testosteronu w D H T, co sprzyja dalszemu wzrostowi prostaty i zaostrzeniu objawów B P H, takich jak trudności z oddawaniem moczu i częste wizyty w łazience. Im dłużej pijesz kawę, tym bardziej może to pogłębiać objawy B P H, prowadząc do większego nacisku na cewkę moczową i utrudnionego przepływu moczu. Kofeina nadmiernie stymuluje pęcherz. Kofeina jest silnym środkiem stymulującym, który wpływa na centralny układ nerwowy, pobudzając go do zwiększonej aktywności. Kiedy kofeina dostaje się do organizmu, stymuluje nerwy współczulne, które kontrolują pęcherz moczowy. To nadmierne pobudzenie może prowadzić do zwiększonej wrażliwości w pęcherzu, co sprawia, że mięśnie pęcherza stają się bardziej podatne na mimowolne skurcze. U osób z już powiększoną prostatą te skurcze stają się szczególnie problematyczne, ponieważ mogą nasilić uczucie nagłej potrzeby oddania moczu. Kofeina przyczynia się również do rozwoju zespołu nadreaktywnego pęcherza, czyli O A B, który objawia się częstą i nagłą potrzebą oddania moczu, czasem bez uprzedzenia. Choć kofeina nie jest bezpośrednią przyczyną O A B, jej pobudzające działanie może znacznie pogorszyć objawy tego stanu, powodując, że osoba czuje potrzeby oddania moczu częściej i bardziej nagle. Dla mężczyzn z B P H, którzy już zmagają się z nadreaktywnym pęcherzem, kofeina nasila te objawy, prowadząc do częstszych wizyt w łazience i ciągłego uczucia pilności. Częste oddawanie moczu, szczególnie w nocy, może znacznie pogarszać jakość życia, powodując przewlekły dyskomfort. Podrażnienie błony śluzowej pęcherza i zapalenie. Kawa, oprócz kofeiny, zawiera różne związki chemiczne, takie jak kwas chlorogenowy, katakol i polifenole, które mogą podrażniać drogi moczowe. Te naturalne kwasy mogą podnosić kwasowość moczu, co prowadzi do podrażnienia błony śluzowej pęcherza. Podrażniony pęcherz może powodować uczucie pieczenia, dyskomfortu, a w niektórych przypadkach również ból podczas oddawania moczu. U osób z B P H, których układ moczowy jest już osłabiony, podrażnienie to może pogłębiać objawy związane z częstym oddawaniem moczu, trudnościami w opróżnianiu pęcherza i uczuciem niepełnego opróżnienia. Dodatkowo podrażnienie błony śluzowej pęcherza może prowadzić do zmniejszenia jego elastyczności, co sprawia, że staje się on mniej wrażliwy na zwiększoną objętość moczu.
To prowadzi do sytuacji, w której pęcherz napełnia się szybciej, a uczucie pełności staje się bardziej intensywne, co zwiększa potrzebę oddania moczu. Co więcej, częste, niepełne oddawanie moczu sprzyja rozwojowi bakterii, co może prowadzić do infekcji dróg moczowych, czyli Z U M. Dla mężczyzn z B P H połączenie powiększonej prostaty, podrażnienia pęcherza i częstego oddawania moczu zwiększa ryzyko zakażeń i chronicznego dyskomfortu. Odwodnienie i zmniejszona funkcja pęcherza. Kofeina ma właściwości moczopędne, co oznacza, że stymuluje nerki do usuwania większej ilości płynów z organizmu. Chociaż w pewnych sytuacjach może to być korzystne, dla osób z B P H nadmierna produkcja moczu prowadzi do częstszych wizyt w łazience, co z kolei powoduje utratę płynów i może prowadzić do odwodnienia. Odwodnienie może być szczególnie niekorzystne dla osób z B P H, ponieważ prowadzi do wzrostu stężenia odpadów i minerałów w moczu, co skutkuje jego większą koncentracją. Skoncentrowany mocz jest bardziej drażniący dla błony śluzowej pęcherza, co pogarsza objawy takie jak nocne oddawanie moczu i pilna potrzeba oddania moczu w ciągu dnia. Co więcej, odwodnienie może osłabić zdolność pęcherza do zatrzymywania moczu, zmniejszając jego elastyczność i powodując nadreaktywność mięśni pęcherza. Odwodnienie może prowadzić również do problemów z nerkami, w tym tworzenia kamieni nerkowych, co dodatkowo pogarsza zdrowie układu moczowego i zaostrza objawy B P H. Zakłócenie snu i nocne parcie na pęcherz. Kofeina jest znana ze swoich właściwości pobudzających, które utrzymują organizm w stanie czuwania. Jednak dla osób z B P H ten sam efekt może prowadzić do problemów ze snem. Spożywanie kofeiny późnym popołudniem lub wieczorem może nasilić objawy nocnego parcia na pęcherz, ponieważ kofeina stymuluje układ nerwowy, co prowadzi do wzrostu produkcji moczu w nocy. Kofeina ma długi okres półtrwania, od czterech do sześciu godzin, co oznacza, że filiżanka kawy wypita po południu może wpływać na organizm jeszcze przez całą noc, utrudniając zasypianie i prowadząc do częstych przebudzeń w celu oddania moczu. Zaburzenia snu mogą prowadzić do zmęczenia, zwiększonego stresu i pogorszenia ogólnego zdrowia, tworząc błędne koło, w którym brak snu pogarsza objawy B P H, a kofeina jeszcze bardziej je zaostrza. Nadmierna aktywność mięśni pęcherza. Kofeina może przyspieszać skurcze mięśni pęcherza, co prowadzi do częstszego i bardziej nagłego parcia na pęcherz, nawet gdy ten nie jest pełny. Dla osób z B P H, które już zmagają się z uciskiem prostaty na cewkę moczową, kofeina nasila te objawy, powodując większy dyskomfort, częstsze wizyty w łazience i uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza.
To nadmierne pobudzenie mięśni pęcherza może prowadzić do przewlekłego poczucia pilności i dyskomfortu. Zwiększenie stresu oksydacyjnego. Kofeina ma wpływ na stan zapalny w organizmie i długotrwałe spożycie kofeiny może zwiększać poziom stresu oksydacyjnego. Stres oksydacyjny prowadzi do uszkodzenia komórek w organizmie, w tym komórek prostaty, co sprzyja postępowi B P H. Kofeina, przez stymulację wydzielania hormonów stresu, takich jak kortyzol, nasila stres oksydacyjny, co z kolei może prowadzić do dalszego rozwoju B P H i zaostrzenia objawów. Dziękujemy, że byliście z nami w tym filmie. Teraz, kiedy już wiecie, jak kawa i kofeina mogą wpływać na zdrowie prostaty, możecie zacząć wprowadzać zmiany, które poprawią komfort waszego życia. Pamiętaj, nie chodzi o całkowitą rezygnację z kawy, ale o znalezienie równowagi, która wspiera zdrowie prostaty i ogólne samopoczucie. Wprowadzenie prostych zmian w diecie, nawykach i wyborach życiowych może naprawdę zdziałać cuda. Jeśli podobał Ci się ten film, daj nam znać klikając lubię to i podziel się nim z innymi, którzy mogą skorzystać z tych wskazówek. Pamiętaj, aby subskrybować nasz kanał, bo już wkrótce podzielimy się kolejnymi zdrowotnymi sekretami, które pomogą Ci żyć lepiej i zdrowszym życiem. Do zobaczenia w następnym filmie. Zdrowie Twojej prostaty jest w Twoich rękach.